Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się, skaczę i witamy się w kolejnym odcinku na serwerze ATOL S M P. I nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Moja dzisiejsza historia zaczęła się od zaskoczenia. O, kolejny handlarz! Wow, sadzonki ciemnego dębu. Ale tak sobie my-, myślę, siedzę i myślę. Kurczę, ale skąd ja wezmę szmaragdy? Pomyślałem, że wpadnę do Szakela. On mówił, że chwalił się, że ma tyle szmaragdów, może coś znajdę. Po starej znajomości mnie obrazi się, że wpadnę i pożyczę, na pewno skorzysta na tym. Ale niestety zdałem sobie sprawę z tego, że może to niezbyt ładnie. Pojadłem chwilkę, pomyślałem, po czym stwierdziłem, że jednak odpuszczę. Patrzę, handlarz dalej jest, ja dalej na czacie próbowałem, kto jest, kto ma szmaragdy, ale niekoniecznie. Postanowiłem, że odsep-, odseparuję lamę od handlarza, nie robiąc mu krzywdy. Niestety, jak widzicie, nie wychodziło to całkowicie, lama nie chciała odseparować się od handlarza, także nic z tego nie wyszło. Zdobyłem także sadzonki świerku, także mogłem spokojnie sobie, e, je rozmnażać. Po czym stwierdziłem, że zrobię sobie składzik, składzik z którego, z którego będzie wyjście do kopalni, więc zacząłem sobie kopać, kopać i w poszukiwaniu węgla i innych surowców, które jak widzicie tutaj znajdowałem, znalazłem także inne surowce, zaraz pewnie zobaczycie na filmie. Będzie, powinien się pojawić lazuryt. O, jest lazuryt, elegancko. Co prawda liczyłem bardziej na żelazo, ale no, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Oczywiście cały czas dbałem o to, żeby moja farma przynosiła plony, żebym miał tego zboża jak najwięcej. W końcu pragnę być potentatem zbożowym. Także skrupulatnie ścinałem i, i potem sadziłem. Poza tym dekorowałem swój domek, wykorzystałem do dekoracji yy, świecące jagody. Jak widzicie, wygląda całkiem nieźle. Następnie udałem się na handel, bo na serwerze pojawił się spiegol, więc postanowiłem wykorzystać ten moment. Jak widzicie, zbliżam się do jego, y, dżunglowej wyspy. Ja myślę, że dżunglowa wyspa to w ogóle fajna sprawa. Troszkę zazdroszczę tej dżunglowej wyspy, w sumie las wydaje się troszkę nudny. O, jak widzicie, spiegol tutaj prężnie działa.
Dobra. Witam, witam, witam. Pon- oficjalnie. O, jak to ładnie.
Cześć. Chodź tam na ląd może, żebym nie wrzucał do wody sprzętu.
Może to jakieś rozwiązanie jest. No, przysz, przyszalałeś, kurczę. Chwilę, moment.
O, tam mała zatoczka musiała być.
Dobra, to teraz tak.
Yy.
Ctrl Q. Pierwsza partia. Ctrl Q. I Ctrl Q. Ctrl Q. I teraz tak. Ctrl Q.
Ścina się.
Jak będziesz chciał krówki czy owieczki, to zapraszam z łódeczką do mnie po prostu.
Dobra, dobra, przypłynę. Czekaj, to.
O, super.
O.
E- elegancko. O.
Coś jeszcze? A, tropikalne, nie?
E, tak, tak, to na, chociażby nawet dwie. O, super.
O, dobra.
To dziękuję serdecznie i w takim bądź razie się zbieram dalej. Czekaj, która...
Dobra, ja zaraz spadnę z łódką.
A, tam jest łódka, dobra. E, krówki właśnie wychodzą.
Dobra.
Ja kontrolnie tylko sobie jeszcze rozmnożę, bo nie, pamię- bo nie pamiętam, ile tam ich w tym momencie jest.
Dobra.
Chodźcie, krówki, bo się rozbiegłyście. A, nie jest źle. Dobra, nie jest źle.
Sobie dwie wsadzę w łódki po prostu. I niech ona sobie stoi.
A, w ten sposób. No dobra, dobra.
Po czym wpadłem do Szekela, z którym wymieniłem się na, na naciek, oczekując od niego lawy, czyli jak domyślacie się, plan to oczywiście automatyczna farma lawy. Na szczęście nie wymaga ona redstone'a, także jedyne co wymagało ode mnie to, żeby to jakoś wyglądało. Oczywiście mogę zrobić byle jak, ale stwierdziłem, że od razu zrobię to ładniej. Także do budowy, jak widzicie, wykorzystuję yy, ceglany murek pozyskiwany z gliny, oczywiście kotły, które będą zbierać tam lawę. Poza tym kamienne cegły, które pewnie zaraz zobaczycie. Tak, tak, my, dużo myślenia. Tutaj po drodze oczywiście zrobiłem sobie przecinarkę, no bo robienie kamiennych cegieł bez przecinarki to w ogóle masakra. Jak widzicie, powoli nabiera to kształtów. Oczywiście koncepcja trzydzieści razy się zmienia, bo w pewnym momencie stwierdziłem, kurczę, za nisko. No to poprawiłem. Pierwsze yy, nacieki się już pojawiają. I następnie dochodzimy do etapu, żeby wreszcie zacząć zająć się lawą. Ale z tą lawą to będzie dopiero historia. Zresztą nie będę spoilerował, zaraz sami zobaczycie. Wymyśliłem koncepcyjnie, że najfajniej będzie to wyglądało, jak będzie zrobię miejsce na lawę ze schodków. Ale... A, i stwierdziłem, że usunę te liście, bo po co mi je? Po czym zobaczyłem, że jeszcze po drodze, że świnki mi się pojawiły, a ja miałem tylko jedną, więc stwierdziłem, że będę miała świnki na rozmnażanie, kolejne zwierzątko. Oczywiście w moich przygodach towarzyszą mi stali bywalcy minecraftowego świata. Tutaj na przykład kolega Creeper do mnie biegnie z utęsknieniem, spieszy się, dołączył do niego kolega Pajączek i zaczęła się brutalna walka.
Niestety tą walkę na razie, jak widzicie, przegrywam, ale ostatecznie doszedłem do jakiegoś konsensusu z nimi i darowali sobie już mnie. Chociaż pajączek, jak widzicie, tutaj twarda sztuka. Nie chce odpuścić. No i oczywiście, jak zobaczycie, Creeper niekoniecznie będzie chciał współpracować. Stwierdzi, że jak ma tak żyć, to woli wybuchnąć. I w tym momencie dowiedziałem się, że creeper wybuchający w wodzie nie powoduje zniszczeń. Genialne, co nie? Oczywiście trzeba zjeść po tak męczącej walce. I zająć się ponownie upragnionymi świnkami. Chodźcie, świnki, o. Jak widzicie, jak już pojawiły się świnki, to od razu pojawiły się dwie. Więc stwierdziłem, że od razu dwie wezmę. Ale trzeba jeszcze przeprowadzić. Smycz oczywiście uzyskałem z, od yy, handlarza. Ja dalej działam sobie, ale patrzę. Kurczę, pożar! Tragedia, sobie myślę. Przecież wszędzie dookoła mam las. Na górze liście, to zaraz masakra, więc trzeba było pożar ugasić. Pierwsza tragedia grecka się pojawiła już na mojej wyspie. Ale tam, gdzie się dostanę, tam się dostanę, a trzeba wejść wyżej, żeby ten pożar nie rozniósł się na cały las. Oczywiście, jak widzicie, to nie wszystko jest, są jeszcze miejsca mniej, mniej dostępne. Oczywiście stwierdziłem, że uporządkuję ten obszar, zwracając uwagę, że cały czas pożar się rozprzestrzenia. I zaraz dojdziemy do clou tragedii greckiej. Tak, stwierdziłem, że to drewno też ma szansę się spalić, więc od razu usuwałem wszystko po kolei. Ale już, jak powiedziane, clou tragedii greckiej powoli się zbliża do nas. O właśnie. Tak to jest, jak się wskakuje bez niczego, znaczy w sumie zbroi metalowej na ogień. I bach, pierwsza śmierć. Po czym, jak już ugasiłem pożar, załamany, że nie mam towaru, stwierdziłem, że na własną rękę poszukam żelaza. Odkryłem miejsce, gdzie potencjalnie mam szansę tego, to, to, to żelazo w dużych ilościach uzyskać. Jak widzicie, troszkę jego jest. Po czym zdarzyła się kolejna nieprzewidziana sytuacja. Patrzcie sami, co się stanie. O, piasek mnie zaatakował, ale na razie sobie myślę, spoko, damy radę, żaden piasek mi nie straszny. Następnie dostałem z wody.
Uroczo. Marzyłem zawsze o tym. Zatamowałem wodę, po czym dalej kopiąc. Ała! Sta- zostałem w egipskich ciemnościach zasypany piaskiem. Znaczy nie całkowicie, bo akurat miejsce, w którym jestem, yy, miałem tlen, ale jak widzicie, troszkę pokopałem, po czym znów chlast woda. Tak, trzeba się wydostać, próbować. Czego to człowiek nie robi dla żelaza? Pazerność ludzka, choć tradycyjnie granic nie zna. Jest żelazo, jest impreza. Jest też głupia, kolejna głupia śmierć. A tutaj już kolejna akcja, tym razem walka z przyczajki z creeperem, z szkieletem. I oczywiście był kolejny szkielet. Jak się domyślacie się, co będzie? Kolejna śmierć. Czyli trzy śmierci w jednym odcinku. Szaker już się śmiał, że normalnie jakieś fatum na mnie skoczyło, albo idę zaś w ślady nitki, która też notorycznie ginie na tym serwerze. Także stwierdziłem, że już nie będę więcej popełniał tych błędów, dołożę troszkę lawy, a następnie zabuduję ten obszar, żeby już więcej się z tym nie męczyć. Może jeszcze nie w tym momencie. A! Obszar może zabudowałem, ale to już między e, wcześniej, a teraz nie wiem, czy domyślacie się, co to za konstrukcja będzie. Jak ekonomia zbożowa i wszystko, to oczywiście krowy, a krowy to niezawodny cow crusher. A tutaj z kolei przygotowałem e, skrzynki, w których mm, mamy towar na handel. Oczywiście krówka musi się pojawić. A ja mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem, że troszkę się w nim działo i moje przygody są dla was za każ- z każdym razem coraz bardziej ciekawe. Zapraszam oczywiście na kanały innych twórców serweru ATOL S M P, a my widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.